No siemaneczko, witam w kolejnym odcinku z Aragami. Jezu, usiadłem do nagrywania odcinka. Tak mnie kurwa kichanie zapało, że o ja pierdolę, myślałem, że mi ryja wyjebie, nie? O, dlatego mogę być trochę przyjebany. <laughs> Ja jak kicham, to już nie jest kurwa jeden raz, czy tam trzy, tylko... O Jezu. Masakra. Dobra, jeszcze mnie no się kręci, ale... Ale damy radę. Dobra, idziemy my już do końca. Znaczy otworzyliśmy te bariery wszystkie, więc można już do środka iść. Wszystkie zwoje są zebrane, jak widzę. Także musimy iść do środka. Do centrum. Widzę, te kurwa gamonie się tu pojawiały chyba. Można by ich tutaj pozabijać. O kurde. Ups, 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 ups. Panie snajper, proszę tu nie patrzeć. Ej, kurwa, nie strzelaj. Pojebany jesteś. Kurde. On tu idzie. On tu, kurde, idzie. Dobra. Cichutko, cichutko, udało się. Jeszcze go dziabniemy tutaj. Lajeczka zostawiłeś, komentarzyk piznąłeś. Miło będzie Stefanowi. Dobra, teraz tak, jak mam tam wejść? Czy tam się da górą wejść, czy którędy się tam da wejść? O, tu widzę, że snajperzy, których wcześniej ubijałem już. I to pewnie było ubijane z Shurikena. No nic, jak mam tam wejść? Tu jest wejście, widzę.
いや、フェイのかなの。
Trzeba poczekać, aż oni pójdą. <clears throat> Jakbym tak... Okej, czy to nie, co nie wiem, Bangkoku, co to jest?
そうだな。
Aha, to jest... Aha, dobra, okej. Sakaku? To są te cienie chyba, tak? Tak. Idźcie sobie, atakujcie, ja może tam jakoś spróbuję wskoczyć. Chociaż nie wiem, czy ja w ogóle tam zejdę na dół. Zejdę. Dobra, jesteśmy w środku. Bez zbędnego zabijania. Podoba mi się to, podoba. Jeszcze raz użyłem tego, tego. Stracha na wróble. Hihi. Dobra, czy tu ktoś będzie? Tu nic nie ma. Tu raczej chyba mogę sobie biegać, bo mi się, nie wydaje mi się, żeby ktoś tu był.
Dobra, mamy kolejny ten talizman. <clears throat> Aha, czyli ona dołączyła do jakiegoś typa. Jo. Może on jest tym... Tym, tym Hio. Jak w górę, kurwa. No to pięknie, takie rzeczy się nie spodziewałem. Że to jakiś młynek ze mnie zrobią. A jak ja mam tam? Czekaj, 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 bo nie wiem. Kurde. A teraz? Przecież ja w to... Ej, zajebało mnie. Mówiłem, że w to ciapnę, no. Znaczy ja nie muszę tak szybko tam pędzić chyba, nie? Tu sobie się schylę. Tu zrobię tak. Tutaj mnie będzie biło. Nie! Kurwa, spadłem. Ja myślę, że to będę kurwa robił parę razy chyba. O kurde! O nie! Oh no! No serio! Szkur. Jak ciężko do góry tak to zrobić jest. No, o właśnie. No nie! No kurde. Musiałem przed tym uciec. Ja pierdzielę. Gdzie jest to dolne? No kurde, akurat teraz. Dobra, ja się tam dostanę na górę i zaraz się widzimy. Bo widzę, że to będzie ciężej troszeczkę.
Nie, jednak się udało. Od razu. Za tym pierwszym, więc nie, nie będzie cięcia. <laughs> Myślałem, że będę mu się kurwa tym męczył. Oho. Teraz muszą mi kurwa kosić za... za oknem? No wypierdalać stąd! Co on sobie kurwa przypomniał? Okej. Okay. Coś mi się wydaje, że to należy do tych... Do tego... Yy, Hyo. Albo... Albo tak? Do generała? Jestem Aragami. Aha. Że ja, jak to? Aha. Czyli ja nie mam uratować jej, tylko zabić jego, tak? Brak wykrycia. Okej. Coś tam, coś tam. Dobra, kontynuujemy. W takim razie. Łyknę się tylko kulki. Kurwa, myślałem, że ta gra będzie jakoś krócej trwała. Kurde, ciągnie się. Albo ja się tak mleczę może.
A kto to? A cóż to? Hikaru, ostatni kapitan Kaiho. Okej. Musimy go zabić? On coś wyczuwa. Coś mi się tak wydaje, bo on taki jest jakiś mocarny.
Talamada oro isho fale kio. Vano deo. Nie. Kio. No natale. Ina ane do venama.
Okej.
Sorena de vada. Inome. Hono e ono. Piendo de sono. Adokieta kyurio. Ya. Kio. Venda ina de. Ularan.
Ciekawe, czy go muszę zabić. Dobra, jest kolejny rozdział. Tam się raczej nie wrócę. Spójrzmy tu. O ja, ilu tutaj jest rzeczy do zebrania. Kilka. Dobra, jestem. Yy... Cip, ci, rip, cip. Gdzie mam iść? Tu, o, jest. Tu zwój w ogóle. Niezbyt imponujący, no niezbyt imponujący, szczerze mówiąc. Co, będzie go trzeba przesłuchać, czy co? Dobra, mam cztery punkty umiejętności. Przydałoby się tutaj coś nowego zgarnąć. Ale weźmy może cieniste zabójstwo. Prze... Przywij straszliwą bestię cienia, aby usunąć cel z materialnego świata i odzyskać jedno życie wybranej w danej... Aha. Dobra, ja sobie wezmę to może. To jest niewidzialność.
Wykorzystaj znak, by ujawnić wszystkich przeciwników. To se też... A to jest odblokowane już, okej. Yy, rzuca falę cieni, aby oślepić znajdujący się przed tobą grupę przeciwników. Nie wiem, czy ja to chcę. Rozmieszczę pułapki. Hmm. Dobra, na razie sobie to wzięliśmy, także... No dobra, idziemy. Co to mi się tu na czerwono świeci? Dobra, widzę już przeciwników. Widzę tu przeciwnika. Dobra, mamy przejść przez ten cmentarz. To idźmy przez cmentarz znowu. Bo my chyba już cmentarzem jakimś szliśmy ostatnio, nie? Mi się zdaje. Jest tych przeciwników tutaj troszkę. No dobra, schodzimy. No w sumie ja tylko chcę zgarnąć te zwoje i tyle. Tu jest zwój. Nic więcej tutaj nie chcę działać. A tu idzie typek. Ale tam ci przy, przyhaczą chyba. Może nie? Dobra. O, snajper, kurde. Snajperzyna tutaj. Tu, tu, tu. Nie mogę go oznaczyć. Dobra. Podejdźmy tutaj do tej...
Yuki, Mo, Mikabe, Tsa, Butori.
Czy mogę... Czekaj, niewidzialnym chcę być. To jest to? Nie, cage to jest niewidzialność. Wtedy sobie zbiorę to. Bez żadnego problemu. Kurwa, panie. Że ja nie używałem tych rzeczy wcześniej. Dobra, to jest zebrane. Teraz tak, tam jest. Idziemy sobie może lewą stroną. Chyba będzie najlepiej. Ten snajper mnie tam troszkę denerwuje. O kurde. Tu sobie kicnę. Za drzewko.
Zabijemy sobie tego tutaj. Dziada. Tam jeszcze naprzeciwko jest jeden. Czemu ja nie mogę... Aha, mam teraz, dobra. Tego też tak zabiję. Nie ma co się tutaj bawić z nimi. Eee, dobra, teraz tak. Tu już jest pusto, tu nie ma żadnego zwoju. Pierwszy zwój jest tam dopiero. No to idziemy, nie ma co tutaj siedzieć. Ja w ogóle przejdę, przejdę. Ten zwój jest tu, tu jest kapliczka, którą można by w sumie pyknąć. To mi się odnowi wszystko. Jedna minutek jeszcze, możemy zagrać chwilkę. Oho! O kurde. To jest miecz tego Hio. No to on jest, tak? Hio. Hio nie żyje. No niestety, no, takie życie. Mściwy duch. Jestem mściwym duchem. No, dobra. Ale skoro to był ten zapis, to chyba sobie zakończymy. A resztę sobie przejdziemy w kolejnym odcinku. Chyba tak zrobimy. Dobra. Będzie troszkę krótszy, ale nie będziemy się tam już walać. Dalej sobie przejdziemy następnym razem. Zostaw lajkensa, komentarzyk i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.